Znajdujemy się teraz u pana Łukasza w sadzie i możemy zobaczyć, jak rolnictwo zrównoważone wygląda w praktyce.
Jesteśmy w miejscowości Bielany, to jest gmina Błędów. Wraz z żoną od dwa tysiące siedemnastego roku prowadzę gospodarstwo sadownicze, które otrzymałem od moich rodziców. Mamy tutaj ponad osiem hektarów, głównie są to jabłka, których jest ponad pięć hektarów. Pozostałe nasadzenia to wiśnie, czereśnie, śliwy oraz grusze. Gospodarstwo otrzymałem w roku dwa tysiące siedemnastym, gdzie mieliśmy bardzo duże straty spowodowane przymrozkami, więc plon był, jeżeli chodzi o jabłko, na poziomie dwudziestu pro-, około dwudziestu, dwudziestu pięciu procent czereśni i, i, i pozostałych owoców nie zbieraliśmy, bo po prostu nie było czego. Kolejny rok, dwa tysiące osiemnasty, była nadprodukcja, gdzie z kolei owoców nie było komu sprzedać i bardzo dużo jabłek zostało po prostu pod drzewami, bo nie było zainteresowania. I to były pierwsze moje dwa lata gospodarzenia, że tak powiem. I w tym momencie zacząłem się zastanawiać, czy to ma w ogóle jakiś sens. No bo jak nie ma jabłek, nie ma zysków. Są <laughs> jabłka, również nie ma zysków. Pierwsze dwa lata byłem pod kreską. Od tego momentu zacząłem się zastanawiać, co można zrobić, żeby to dalej funkcjonowało i żeby to stało się opłacalne. Przeczytałem o idei sadów sokowych i zacząłem po prostu poszukiwać na rynku możliwości podpisania kontraktu, prowadzenia takiego sadu. Jeśli chodzi o te sady sokowe, nie ma tutaj jakichś specjalnie nakładów, ponieważ nie jest wymagana wymiana odmian, więc firma Deller kontraktuje to, co mamy aktualnie w sadzie. Oczywiście z mojego punktu widzenia, tak jak i z punktu widzenia odbiorcy, no wskazane jest, żeby te odmiany, które są, były jak najbardziej plenne i o jak najwyższym stopniu kwasowości. Z tego też względu w kolejnych latach planuję wymienić część nasadzenia, lecz no, w miarę rozsądku i po prostu tak, żeby uzyskać ciągłość, płynność finansową. Jeśli chodzi o tą propozycję, z którą wyszedł, wyszła firma Deller, wydała mi się ona bardzo atrakcyjna, ponieważ sadownicy zyskują możliwość kontraktacji i mają pewność co do zbior-, co do ceny i co do odbioru owoców. Natomiast muszą tylko zadbać o to, żeby tych owoców było jak najwięcej w sadzie.
Sady sokowe również mają ten plus, że jakby jakość owoców nie musi być taka jak owoców deserowych. W tym momencie wygląda to według mnie dosyć słabo, jeżeli chodzi o owoce deserowe, ponieważ na rynku preferowane są tylko owoce w kalibrze między siedem a dziewięć i pół i takimi owocami się w gruncie rzeczy handluje. Natomiast jakby handlowcy zapomnieli powiedzieć przyrodzie, że jabłka mają być tylko w takim kalibrze i najlepiej jeszcze w dziewięćdziesięciu procentach wybarwione. Natomiast no, jeżeli chodzi o sady sokowe, nie ma takiej, takich obostrzeń. Każde jabłko, które urośnie, nadaje się, więc jest to dużym plusem.